Witam wszystkich serdecznie. Piotr Popławski. Jak zawsze będziemy rozmawiać o komunikacji i relacjach. A dzisiaj będziemy mówić o szczególnie trudnym temacie, jakim jest wybaczenie innym i sobie w toksycznej relacji. Wydawałoby się, o czym mówimy, tak? Dlaczego mamy wybaczać coś, co ktoś nam zrobił, skrzywdził i dlaczego jest to ważne? Wbrew pozorom to jest najważniejsza część relacji nas łącząca ze światem zewnętrznym i z nami samymi. Gdyż uzdrowienie naszego życia emocjonalnego, które jest poranione często właśnie w toksycznych relacjach, jest kluczem do tego, żebyśmy mogli być po prostu w życiu zwyczajnie szczęśliwi, żebyśmy mogli być i żyć w dobrostanie. Inaczej, jeżeli będziemy mieli zadrę w sercu do tych osób, którzy nam zrobili coś złego, lub też będziemy mieli poważne zastrzeżenia do samej siebie, do samej własnej osoby, to wtedy będziemy siebie karać po prostu. Będziemy mieć złość, będziemy karać siebie w sposób fizyczny, czyli będziemy przechodzić przez cierpienie. Pierwszym takim czynnikiem, który się pojawia w takiej sytuacji są problemy ze zdrowiem, z ciałem. Jak wiadomo, złość gromadzi się w wątrobie. <laughs> Wątroba to jest też nasza krew, nasze pozbywanie się toksyn, nasz wzrok i tak dalej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę cały obieg i funkcję wątroby w naszym ciele, to widzimy, jak jest kluczowym organem, tak jak po angielsku the liver, czyli życie po prostu ma bezpośrednią konotację z życiem. Skąd i dlaczego powinniśmy wybaczyć innym i sobie? Wybaczenie innym to nie znaczy, że akceptujemy to, co ktoś nam uczynił. To nie jest równoznaczne z akceptacją. Wybaczenie to jest zrozumienie, dlaczego to się stało, jakie czynniki na to wpłynęły i <clears throat> to, że każdy jest indywidualną istotą i wykonuje swoją rolę, można odgrywać, którą sam sobie przypisał podczas tego życia, ale jak też rolę, którą ma nam pokazać coś w nas samych. Tak? Czyli jeżeli żyjemy z kimś w toksycznej relacji, to dobieramy się w ten sposób, żeby te sytuacje, te traumy, te trudne relacje Pokazały nam, co w nas wymaga uzdrowienia, co w nas wymaga podejścia z innej strony, zrozumienia inności drugiego człowieka, ale też to, że ta osoba sama z siebie nie ponosi bezpośredniej odpowiedzialności za wszystko, ponieważ my w dużej części rzutujemy nasze własne przekonania, nasze traumy z dzieciństwa na tą drugą osobę i albo takiego partnera sobie dobieramy, <clears throat> albo też czasami wzbudzamy w nim takie, a nie inne cechy. I to powoduje właśnie potem te różnego rodzaju rany, które trudno nam wybaczyć innym. I to samo dzieje się z nami samymi. Jak najlepiej dokonać takiego procesu uzdrowienia samego siebie, czyli wybaczenia? Możemy zrobić to oczywiście w sposób bezpośredni, rozmawiając z kimś i mówiąc po prostu tak, jak jest i co czujemy, jakie czujemy zranienie, jakie mamy problemy w związku z tym w nas samych. I porozmawianie, zrozumienie, że to, co się zadziało, to już się nie oddzieje, tak? Czyli przeszłości nie zmienimy. Ale możemy w tej chwili, każdej chwili, momencie zmienić nasze nastawienie, nasze podejście do tego, co nas spotkało. Bo istotne tak naprawdę nie jest to, co doświadczyliśmy z zewnątrz, tylko to, jaki mamy do tego stosunek, jak na to zareagowaliśmy. I to powoduje, że wchodzimy w cierpienie. Potem często to cierpienie powoduje w nas przez lata różnego rodzaju właśnie traumatyczne zachowania nasze własne i uszkadzanie samego siebie. Ale i w ten sposób też możemy się odgrywać na innych, potem poprzez to, że ktoś coś nam zrobił, no to jak to się mówi, pięknym za nadobne i to niestety też działa. Czyli najważniejsze jest to, żeby nie roztrząsać tego, co było, tylko nauczyć się wyciągnąć wnioski, jaką lekcję życiową, jaką mądrość z tego zdobyliśmy, jaką wiedzę wynieśliśmy. Na tej podstawie starać się nie powtarzać tych samych sytuacji, które doprowadziły nas do tego, że byliśmy zranieni, oszukani, czy sami zrobiliśmy komuś to samo. Tak? Starać się unikać poprzez uważność codzienną, żeby nie odtwarzać tych starych wzorów, które wcześniej w nas grały. Proces właśnie wybaczania innym może być dokonany, jak powiedziałem, bezpośrednio lub też może to być na zasadzie po prostu w medytacji, tak? Czyli możemy sobie wyobrazić, że sadzamy tą drugą osobę przed sobą, której mamy coś do wybaczenia. Zamykamy oczy jakby i w umyśle, w naszej wyobraźni mówimy, że to cokolwiek nas spotkało z jej strony jest z takiego czy innego powodu, nie akceptujemy tego oczywiście, ale wybaczamy, ponieważ wiemy, że każda jednostka osobista, każda jednostka ma unikalną drogę życiową, nikt nie jest taki sam i że każdy może popełniać błędy i z całego serca po prostu wybaczamy tej osobie.
To jest jakby wybaczenie komuś, tak? Po zamknięciu medytacji jakby już to jakby ten proces jest o wiele bardziej funkcjonalny już w naszym życiu w stosunku do tej drugiej osoby. Zobaczycie wtedy, że rzeczywiście zaczyna się to trochę inaczej układać, ponieważ ta uraza, którą nosimy w sobie do drugiej osoby, ona projektuje tak naprawdę sytuację negatywną, przyciąga tą negatywność <clears throat> i prowokuje właśnie to, że możemy być znowu ranieni, ponieważ to, co jest w nas, to też nas spotyka. Tak? Jak wygląda proces wybaczania sobie? No sobie jest najtrudniejszy jak zawsze, <laughs> gdyż mamy do siebie jak najwięcej pretensji, a wiemy o tym, że jesteśmy ludźmi, każdy może popełniać błędy, na błędach się uczymy, natomiast jedynie chodzi o samoświadomość, żeby tych błędów nie popełniać w kółko takich samych, żeby wyciągać z nich wnioski, nie brnąć w ślepy zaułek, <clears throat> tylko się po prostu z tego wycofywać, mając świadomość tego, co nas spotkało poprzez nasze błędy. I tu proces może być taki sam. Czy też w medytacji sadzamy jakby siebie albo <laughs> patrzymy w lustro, tak, i mówimy, że wybaczamy sobie z całego serca wszystko, co było, dało nam jakąś lekcję życiową <clears throat> i widocznie było potrzebne, skoro tak się zadziało. Natomiast to, jak projektujemy naszą przyszłość, zależy od tego, jakie będziemy mieli nastawienie w tym momencie. Czyli jeżeli teraz naprawdę sobie wybaczyliśmy, no to potem w przyszłości też nie będziemy siebie karać. Czy nie będziemy wchodzić w cierpienie, które nie jest potrzebne. Natomiast jeżeli ten wzór niewybaczenia sobie zostaje, to będziemy odtwarzać stary wzorzec, z którym będziemy siebie w jakiś sposób narażać na cierpienie. Także kluczowym jest, że to, że im więcej nosimy w sobie bólu, im więcej mamy w sobie różnego rodzaju skaleczeń, to tym bardziej wymagamy, potrzebujemy tego, żeby wybaczać innym i sobie, gdyż to dopiero jest tak naprawdę uzdrawiające. Jeżeli ten proces nie przebiegł do końca tak, jakbyśmy chcieli, no to go powtarzamy. Tak długo lub też w stosunku do tych osób, którym dalej mamy jakąś zadrę i staramy się ją zrozumieć, to znaczy nie usprawiedliwić, tak, ale zrozumieć, z czego to mogło wyniknąć, co w nas przyciągnęło takiego, że tego doznaliśmy. I podobnie, jeżeli sami z sobą nie ruszymy do przodu, czyli nie wybaczymy sobie tego wszystkiego, co uważamy, że zawiniliśmy, to będziemy tę sytuację odtwarzać, powtarzać <clears throat> i przyciągać znowu cierpienie do swojego życia. A w tym wszystkim nam przecież chodzi o to, żebyśmy przestali doświadczać takich sytuacji, których doświadczaliśmy, tak? Czyli to, co mówiliśmy wcześniej, rozmowa z partnerem, praca wspólna czy praca z terapeutą też jest kluczowa, natomiast bez procesu wybaczenia to się zwyczajnie nie uda.
Proces wybaczenia jest kluczem do zdrowej relacji z innymi i z sobą, niezależnie od tego, co się zadziało, tak? Gdyż my swoją przyszłość kształtujemy, podejmując decyzję teraz, w tym momencie. Teraz, w tym momencie. A przeszłość nie może nami sterować i rządzić. Może dać nam tylko tą mądrość, tylko i aż oczywiście, dzięki której jesteśmy tym, kim jesteśmy. Dzięki temu doświadczyliśmy tego, co chcieliśmy mniej lub bardziej świadomie doświadczyć, ale w każdej chwili możemy uzdrowić swoją przyszłość poprzez uzdrowienie swojej przeszłości. Tak? Czyli przyszłość jest uzdrowioną przeszłością. Stara zasada jak świat, ale mówi to, że jeżeli nie uzdrowimy swojej przeszłości, to przyszłość będzie taka sama, jaka była przeszłość. Przyszłość będzie taka sama, jaka była przeszłość. Tak? Także będzie to odtwarzanie w kółko tych samych schematów. Chcąc przełamać ten schemat dotychczasowy, trzeba zmienić samego siebie w takim zakresie, jakim to jest możliwe, a wybaczanie jest jednym z kluczy do naszego szczęścia i zadowolenia w życiu. Tak więc dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, za wspieranie kanału i do tego, żebym mógł się z Wami dzielić swoim doświadczeniem, wiedzą zarówno życiową, jak i po prostu zawodową. Dziękuję.